Siemano, witam was w tym filmie, a w dzisiejszym filmie będzie, widzowie, będziemy, znaczy nie my, ale Jula będzie wybierać, jakiego moba woli. Mam przygotowane tu troszkę mobów. No i co, widzowie, wyklikajcie łapki w górę, a my musimy chwilę poczekać na Julę. No, zapraszam cię, Jula. No, Jula jest tu z nami, więc no, on, dobra, to ty się na razie tam sobie pójdź.
Witam. Dobra.
A ja wybierzemy, widzowie, kilka mobów. Dwa pierwsze moby. Dobra, nieważne.
Jakie?
Dobra, widzowie, ona teraz gdzieś tam poszła, a my wybierzemy pierwsze dwa moby. No na razie takie słabe, ale jak widzicie, co tu mamy? Jej dwa. Mhm, dobra, to wybierzmy tak. Obróćmy je tylko. I tak, okej. I zobaczymy, którego pierwszego. Dobra, wyrzućmy już te dwa. Albo nie, jeszcze będę miał je. Będę miał je jeszcze. Dobra, będę miał je jeszcze, tak na wszelki wypadek. No bo może jeszcze się przydadzą. Dobra, Juli tutaj robię. I zmieniamy jej na, krea-, na survivala. Tylko Jula, ty nie możesz otwierać ekwipunku. Dobra, zapraszam cię tutaj. <coughs> Nie możesz otwierać ekwipunku. Dobrze? Obiecujesz, że nie będziesz?
Mhm.
Bo tam są moby. No dobra. Odwracanie się. No i jakiego moba wybierasz pierwszego?
To jest mob, a nie zwierzak?
To są zwierzaki, tak. No ale moby ja to nazywam. Którego... Nie chcesz lisa? No w sumie też bym tak zrobił, widzowie, dla kotka. No nie ma. Dobra, widzowie, uratowałaś kotka, mówisz. No dobra, dobra, to możesz teraz już iść, a ja wybieram kolejne kilka mobów. Dobra, widzowie, ona teraz poszła, a my wybieramy kolejne moby. Kolejne moby. Tylko muszę naprawić to, co zniszczyła. Można po prostu było zniszczyć tego zwierzaka. Ale tak też może być. W sumie tak nawet jest lepiej, bo wpadają później do otchłani, więc muszę je kopiować wszystkie. Kot wygrał, więc no... Dobra, teraz zobaczymy. Teraz to na pewno, widzowie, kot też wygra. Chociaż chcę po prostu takiego <laughs> zrobić. No bo w końcu są może i święta, ale zobaczymy, jak zareaguje na tego, na tego moba. Albo zwierzaka. Bo może mnie słyszeć, widzowie, muszę mówić, ale tylko jeszcze wezmę mój mikrofon, żeby było mnie lepiej słychać. Dobra, i biorę hopa. Biorę tak, dobra. Zapraszam cię. Zapraszam, zapraszam.
Ja nie, wszystkie mob, ja, ja wszystkie moby nienawidzę. Creeper i tak dalej. Wszystkich nienawidzę.
Mhm. Ten myślę, że ci się spodoba.
Ugh.
O tak. Stop, stop, stop! Dobra. Bałwan czy kotek?
Nie, podej- nie podchodź bliżej. To musisz zniszczyć pod nim.
Mm, wiem, ale może...
Wolisz bałwana? Ten bałwan, no w sumie on i chroni ten bałwan. Ale...
Jest brzydki.
Dlatego, że jest brzydki, zniszczyłaś go.
Żegnaj.
E, o, zniszczył, spadł. Nie! Co ty zrobiłaś?
Ła!
No fajnie, widzowie, i zginąłem. Dobra, chodź. Ja cię muszę się odrodzić i tam wrócić do tego miejsca. Dobra, jestem tu z powrotem, widzowie. No jak widzicie, no... Fatalnie. No i nie mam żadnych mobów przez nią, które wybrałem. Ja... Mam już wszystkie z powrotem, widzowie, patrzcie. Wszystkie wróciły. A, tutaj, widzicie? Dobra. Teraz znowu kot wygrał, więc trzeba będzie... A, jeszcze ramka na przedmiot. Ry, a, my... E, pff, ry, a, my. Czemu to się tu zrobiło? Ry, a, my... K na przedmiot. Dobra. Kładziemy to na drugim. Dobra. I muszę mieć ją zapisaną. Dobra, teraz może dajmy tak. Żeby było trochę inaczej. Dobra, zobaczymy czym, tym razem co wybierze Jula. Tylko mam nadzieję, że tym razem nie spadnie jak, jak wtedy. Wiem, wiem, wiem co zrobimy. Tak zrobimy. Dobra, teraz Jula, zapraszam cię tutaj.
Moje moby, moje wszystkie, wszystkich mobów nienawidzę. O.
Dobra, to zapraszam cię tam. Tylko tym razem może ja. Dobra. To który mob? Delfinek czy kotek? Delfinek! Ej, nie ma! Albo tego, albo tego. Wybrałaś delfinka.
Kotka.
Nie, delfinka.
Eee, ale i tak, i tak te wszystkie dwa, te, te dwa.
Nie lubisz ani tego, ani tego?
Lubię kotka.
No to kotka wybrałaś czy kogo?
Kotka.
Dobra, widzowie, z nią to jednak jest... Zniszczyła kotka na początku i... A mówi, że lubi... A zniszczyła na początku delfina, później kotka, no nie rozumiem tego. Dobra. Nie, to tak powiem. Dobra, biorę ramkę na przedmiot i wybieramy, wybieramy, widzowie. W sumie i tak trzeba wziąć dirta, żeby nie było. Yy, dobra. O, wybierzemy i to albo...
To. Dobra. Ale te, teraz wybieraj naprawdę, a nie sztucznie. A, tu jest ten prawdziwy, ja nie chciałem prawdziwego. O, prawdziwy zginął. Ten go chciałem. Jaki on ogromny. Myślałem, że on jest mniejszy. Z porównaniem do kotka. Dobra. Dobra. Proszę bardzo, zapraszam. Odwracam go. O nie, już go trochę widzisz. Mogę ci zrobić.
Na pewno drugiego.
Ale on też jest fajny. A.
Tak.
Kotek znowu. No dobra, zobacz.
Wow!
No nie, będę znowu musiał tam... Dobra, zejdź już, bo ja nie wytrzymam z nią. Po co ty to niszczysz? Wszystko niszczę, widzowie.
Nie chciałam zniszczyć.
Ta, na pewno, nie chciałaś. Dobra.
Chciałam sobie...
Dobra, widzowie, ona już tam poszła sobie, ale my musimy naprawić, naprawić, bo znowu jest zepsute niestety. Ramka na przedmiot, świecąca ramka na przedmiot. Dobra. Teraz robię coś poważnego yy, i coś trudnego do wybrania. No, ale na końcu zrobimy najtrudniej, najtrudniej. No, dobra, zróbmy najtrudniej na końcu. Tak zróbmy. Najtrudniej. Prawie nie do wybrania. Ale to widzowie na końcu. Zapraszam panią Julkę.
To Julka.
Tylko tym razem nic nie niszcz. Teraz panda czy kot? Co panda? Jak to, biedny koteczek? No nie, widzowie, kot został wyeliminowany. Kot, kot został wyeliminowany. Hmm, niestety, biedny kot. Dobra. Zróbmy teraz tak. Pewnie znowu wygra. Ale zobaczmy. Zapraszam.
Witam.
Papuszka czy panda?
Trudny wybór, ale panda.
Panda dalej, nawet jeśli... Ej, widzowie, bo zaraz trzeba będzie zrobić najtrudniejsze, jak tak dalej pójdzie.
Robimy zaraz najtrudniejsze? Dobra, widzowie. Jeszcze tylko kilka i robimy najtrudniejsze. Jeszcze tylko kilka, bo jeszcze mam takich różnych wyborów, których ona wybierała. Ale kotek w ogóle został wyeliminowany. Kotka trzeba wyrzucić. Żegnaj. Kto jeszcze został wyeliminowany? Papuga. No, ale papugę jeszcze zostawię. Dobra. Kompletnie kotek. Już kotek na pewno nie chyba, widzowie. No ale zobaczymy. O nie, ona będzie widzieć, co ja teraz wybrałem. Dobra. Zapraszam.
Witam. I żegnam. Żegnam, to ja powiem na później. No i oczywiście, że wygra.
Delfinek. Czy panda? Dalej panda! Teraz, teraz widzowie. Chyba robimy jej najtrudniejsze. Nie do, nie do wybrania. Myślę, że nie wybierze tego, widzowie. Robimy jej teraz najtrudniejsze? A nie, jeszcze kilka zostało, dobra. Jeszcze kilka. Jeszcze może dwa i będzie najtrudniejsze. Nie do wybrania. Jak on fajnie wygląda. <laughs> Dobra, ja slajma już, znaczy wyrzucam już tego. Zapraszam. Pewnie i tak wygra teraz panda, ale po prostu muszę wykorzystać wszystko, co wziąłem.
Panda jest.
No, panda jest do, dopóki jej nie zrzucisz na teraz, bo ona wygrywa. Slajmik? No wiedziałem, wiedziałem. No dobra, nie musisz go nawet. Co jest, widzowie, dobra. Myślę, że nawet nie, nie trzeba wykorzystać wszystkich. Robimy najtrudniejsze. Robimy najtrudniejsze. Nie do wybrania. Teraz jest to nie do wybrania. Na pewno nie, nie wybierzesz nic z tego. Dawaj. Mm, zobaczymy, co wybierze, widzowie.
Muszę...
Odwracamy się. No i co wybierzesz?
Wie...
Pies czy panda?
Tak myślałam, że to będzie.
<laughs> Pies czy panda?
Obydwa tak samo lubię. To są moje dwa ulubione zwierzątka.
Pies czy panda?
No ale panda, no... Przykro mi.
Co? Ja cię, widzowie. Czy pani panda właśnie wygrała? O nie, a wiecie, co to znaczy? Wygry... Zwycięstwo pandy! A skoro zwycięstwo jest pandy, no zaraz wam pokażę, co znaczy. To znaczy, że respię milion pand na tym świecie! Pum, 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 pum.
Jej!
Pandy, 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 wszędzie pandy, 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 pandy. Ja cię... Wszędzie musimy, one muszą być, wszędzie, wygrały.
Tylko wylej wodą.
Patrz, ile już ich tu jest.
Wow, chyba z milion.
A jak się dobrze robią w tło. Pandy, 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 pandy. Patrz, ile już ich jest tu. Pandy, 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 wszędzie. Wszystkie, wszystkie pandy. Respię je tu. No patrz, ile już ich tu jest.
Z milion na pewno.
Nie no, ma, mnie mało. Milion to by było już cały świat.
Sto milionów.
Respimy ich tu, respimy ich. Patrz, ile malutkich!
Jakie słodziutkie.
O nie, widzowie, bo wygrała, musiałem zrespić. Patrz, jak skaczą!
O.
<laughs> Bo wygrali! Widzisz, jak skaczą? Jak to super wygląda, widzowie. Jak skaczą. Ej, patrz, brązowe.
Ej no.
Brązowe respie.
No.
Co jest? Nie widziałem, że są brązowe w Minecrafcie.
Odkryłeś Amerykę.
A ty wiedziałaś?
Nie.
Trzeba ich teraz wszystkich nakarmić. Czekaj. Ba, by, amby.
Us. Sus. Among Us. Sus.
Rzucam ich po stakach. Bo one są wygrane. Łapcie to. Łapcie pandy, bambusy. Patrzcie, jak skaczą. Cieszą się.
A co jeśli bym wybrała psa?
No to bym respił tyle psów i bym dawał kości. Jedna jest nawet chora. O nie. Ale i tak wygrywają. Patrz, rzucam nawet po stakach im. Patrz, już niektórzy jedzą. Patrzcie, rzucamy bambusy, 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 bambusy.
W sumie pandy nie można mieć w domu, ale psa już można.
I nie można mieć tyle łapek w górę, widzowie, ile tych pand. Nie dacie rady, nie. Myślę, że nie dacie rady. Tyle tych pand, nie dacie rady kliknąć tyle łapek w górę. No nie ma bata. A jeśli to zrobicie, to jesteście najlepszymi widzami, ale nie macie bata tego zrobić. Nie ma bata.
Panda!
Właśnie, Jula ma pandę! Widzowie, nie macie bata, że to zrobią. Widzowie, nie, ja, nie, ja im nie wierzę, że oni to zrobią.
Panda!
Patrzcie, widzowie, już ich tych...
Moja ukochana panda.
Pa- Prawda, widzowie, Jula? Nie uwierzę, że oni tyle łapek w górę zostawią.
Ej no.
Nie uwierzę w to. To jest akurat nie, nie do zrobienia.
Ja też nie.
Ale patrzcie, ile pand. Nawet jedną taką zrzucę sztuczną.
I taką jeszcze.
Widzowie, rzucam im bambusy, a ja się z wami żegnam.
<laughs> Panda też się z wami żegna.
Pandy wygrywają. Wygrywają pandy. Więc ja się z wami żegnam. I elo! Pa!
Pa!